Cześć, w tym filmiku będziemy mówić na temat frezów i dobierania ich do twardości posadzki. Mamy cztery frezy. Frez do posadzki miękkiej, frez do posadzki średniej, frez do posadzki twardej i super twardej. Jak je dobierać, aby nie zniszczyć frezu? O tym właśnie jest ten film. Cztery frezy do różnych betonów. Frez do betonu miękkiego, czy tam jastrychu. Frez do średniego, frez do twardego, frez do ultratwardego, czyli frez duo cut złożony z dwóch tarcz ze sobą. Co się dzieje, jeśli źle dobierzecie frez do waszej posadzki? W przypadku, jeśli weźmiecie frez, który nadaje się do betonu miękkiego i zastosujecie go w betonie twardym, dzieje się coś takiego jak zamknięcie segmentu diamentowego, czyli drobinki diamentu, które są odpowiedzialne za obróbkę materiału, zostają zużyte, natomiast nie otworzy się segment, nie wyjdą kolejne drobiny diamentu i segment zaczyna Wam stawiać duży opór, maszyna zaczyna się męczyć, frez się zaczyna przegrzewać, lecą iskry, a maszyna nie tnie. To się dzieje, jeśli zastosujecie frez do miękkiego materiału w twardym materiale. Natomiast jeśli zastosujecie to w drugą stronę i weźmiecie sobie frez do betonu bardzo twardego i zastosujecie go w miękkim materiale, wtedy dzieje się rzecz dużo gorsza. Dlaczego? Z frezami diamentowymi jest tak, czy tam z segmentami diamentowymi jest tak, że beton twardy jest bardzo mało abrazywny, czyli mało ścierny. Beton miękki jest bardzo abrazywny, bardzo ścierny. Ta ścieralność tego materiału jest potrzebna do tego, aby otworzyć kolejne drobiny diamentu. Czyli jedne się zużywają, ściera się spoiwo diamentu, czyli to jest taki sprasowany pył z różnych metali, ściera się te spoiwo i otwierają się kolejne diamenty. I to Wam powoduje to, że możecie ciąć tym frezem aż do końca segmentu diamentowego. W momencie, kiedy zastosujecie segment do betonu twardego, czyli z miękkim spoiwem, do betonu miękkiego, to będzie Wam mega szybko ciął. Będzie ta maszyna wręcz fruwać po tym betonie, będziecie zadowoleni jak cholera, ale bardzo krótko. Po przejechaniu kilkudziesięciu metrów bieżących nagle okaże się, że nie macie już diamentu. Dzwonicie wtedy do nas i mówicie, ej, co to jest za frez, dziadostwo, zużyło się bardzo szybko. Nie, one się zużyło bardzo szybko, bo zastosowaliście frez do betonu twardego w betonie miękkim. I tak nie możemy stosować, bo to jest najgorsza sytuacja, tracicie wtedy pieniądze. Optymalnym rozwiązaniem jest takim, żeby wchodząc na budowę, nie wiedząc jaka jest posadzka, zaczynać od tego frezu do betonów miękkich.
Zaczynacie ciąć, jeśli nagle okazuje się, że po kilkudziesięciu metrach maszyna Wam zaczyna się męczyć, to znaczy, że niestety beton jest zbyt twardy do tego frezu. Zatrzymujecie maszynę, ściągacie ten frez, z nim się wtedy prawdopodobnie jeszcze nic nie stało, zakładacie frez do średniego betonu i jedziecie dalej. Jeśli jest cały czas ok, cały czas tak samo maszyna Wam pracuje, to znaczy, że macie dobrany bardzo dobrze frez. Jeśli znowu okazuje się, że ta maszyna zaczyna Wam się zatrzymywać coraz wolniej, przechodzicie na kolejny frez i na kolejny, aż znajdziecie ten, który będzie optymalny. Więc dla Was najlepszym rozwiązaniem jest mieć w swoim pudełku narzędziowym wszystkie cztery frezy, zaczynając od tego czarnego i przechodzić do momentu, kiedy będziecie mieć frez, który jest ok. Troszkę gorzej jest w sytuacji, jeśli macie frezarkę jednofazową. Frezarka jednofazowa, przez to, że ma tylko 2,2 kW, jest niestety zdecydowanie za słaba, aby obsługiwać, obrabiać bardzo twarde betony przemysłowe. Więc niezależnie jaki by się tam frez nie założyli, przy twardym betonie spadają obroty maszyny, spada energia kinetyczna i frez nie jest w stanie obrabiać materiału. Wtedy on się zaczyna też grzać i narzekacie, że nie możecie ciąć. Bardzo często jest to tego powodem, więc musicie mieć świadomość, że mając frezarkę jednofazową, jesteście skazani na roboty w jastrychach. Jeśli macie frezarkę trójfazową, możecie robić jastrychy, możecie robić beton. Od Was tylko zależy, jakie zastosujecie frezy. Więc to jest mój tip. Używajcie sobie frezy w takiej kolejności, jak Wam tutaj pokazuję. Czarny, niebieski, biały, zielony. I w takiej kolejności będziecie mogli pracować długo i wydajnie. Do następnego filmu. Zapraszam Was. Cześć.